W dzisiejszym niesamowitym odcinku pokażę wam, że niektóre gry potrafią wciągać, a nawet zrujnować komuś życie. A z pozoru niewinne granie w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie może doprowadzić do prawdziwej tragedii. Dlatego dziś pokażę wam niesamowite historie pięciu osób, którym dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie zrujnowało życie. Ale zanim przejdziemy dalej, to zostawcie pod tym odcinkiem rekordowe tysiąc łapek w górę. Sprawdzimy, czy wam się uda. A od tego filmu wprowadzamy nowość. Oto lista aktywnych fanów. A od dziś trzy osoby, które będą najaktywniejsze, zdobędą czterysta robuxów. Aby być aktywnym fanem, musisz oglądać każdy film od początku do końca. Subować, komentować, zostawiać łapkę w górę i podbijać każdy film. Dlatego let's go, zróbcie to teraz, a my jedziemy z tym śledziem. Eitan miał czternaście lat i mieszkał w niewielkim miasteczku w stanie Oregon. Był spokojnym, raczej introwertycznym nastolatkiem, który większość wolnego czasu spędzał przy kompie i grał w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Wszyscy w to grali, a jemu ta gra bardzo się podobała. To właśnie tam poznał Ewę. Któregoś dnia poznali się na Discordzie, gdzie ludzie szukali osób do gry w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Na pierwszy rzut oka była zwykłą, sympatyczną dziewczyną. Miała podobny wiek, grała na tych samych serwerach i szybko złapała z Eitanem bardzo dobry kontakt. Pisali o wszystkim. O szkole, o grze, ulubionych youtuberach. Eitan czuł, że wreszcie znalazł kogoś, kto go rozumie. Z czasem Ewa zaczęła pisać, że chciałaby kupić diamenty do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, żeby odblokować nowe klasy postaci. Twierdziła, że jej rodzice nie pozwalają nic kupować, bo teraz nie mają pieniędzy, a wszyscy jej znajomi mają już najlepsze klasy i się z niej po prostu śmieją. Swoją drogą nieźli znajomi. Eitan bardzo jej współczuł, bo wiedział, jak to jest. Sam nigdy nie był zbyt pewny siebie i myśl, że może komuś pomóc, była dla niego bardzo ważna. Ewa umiała to wykorzystać. Z każdym dniem coraz mocniej sugerowała, że gdyby ktoś jej pożyczył, to odda z czasem, żeby tylko inni się z niej nie śmiali. Pewnego popołudnia, kiedy rodzice byli w pracy, Eitan odnalazł w telefonie zapisane dane karty mamy. Postanowił podać je koleżance, a ona obiecała, że za pięć dni wszystko odda, bo dostaje kieszonkowe od swoich rodziców. Nagle z karty zaczęły znikać wszystkie pieniądze. Jego koleżanka oczyściła całe konto jego mamy z pieniędzy, a była tam naprawdę duża kwota. Nieświadomy chłopak podał wszystkie dane konta mamy, co poskutkowało kradzieżą niemal dziesięciu tysięcy dolarów. Okazało się, że jego koleżanka to zwykła oszustka, która podszywała się pod młodszą osobę, by zmanipulować chłopaka. Po kradzieży konto jego w cudzysłowie koleżanki zniknęło z Discorda i chłopak nie mógł się z nią nigdzie skontaktować. Sprawa trafiła oczywiście gdzie? No na policję. Rzecznik policji donosi, że w ciągu miesiąca dostają oni od pięćdziesięciu do stu takich zgłoszeń od rodziców, co pokazuje, że problem jest naprawdę poważny.
W większości przypadków pieniądze nie zostają zwrócone aż do czasu zakończenia postępowania przez policję. W tej opisywanej historii skradzione pieniądze były przeznaczone przez rodziców na spłatę kredytu, co jeszcze bardziej pogorszyło dramatyczną sytuację. Zaniepokojeni koledzy zauważyli, że ich przyjaciel w grze dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie spędził już ciągłe czterdzieści osiem godzin. Rozumiecie to? czterdzieści osiem godzin bez przerwy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie? No to jest coś dziwnego i niepokojącego. Nie widzieli go od dawna w szkole ani na podwórku. W końcu zmartwieni postanowili odwiedzić go w jego domu. To, co tam zobaczyli, przerosło ich najśmielsze oczekiwania. W jego pokoju panował ogromny bałagan. Chłopak wyglądał na zmęczonego i zaniedbanego. Tłuste włosy, smród, syf, ale to nie było najgorsze. Nie dało się go odciągnąć od komputera. Gdy przegrywał, krzyczał i szarpał swoje ubrania. Przyjaciele próbowali go uspokoić, ale bez skutku. Jeden z nich miał dość i postanowił usunąć mu Robloxa z komputera. A to tylko pogorszyło sytuację. Ich przyjaciel oskarżył ich o zniszczenie jedynego sposobu na spędzanie wolnego czasu. Chciał się na nich wyżyć i dosłownie chciał się bić ze swoim przyjacielem, rozumiecie to? Po wielu nieudanych próbach pomocy poddali się. Miesiąc później znaleźli go na ulicy żebrzącego o jedzenie. Okazało się, że nie płacił czynszu i wszystkie pieniądze wydawał na diamenty i robuxy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Oby ten gracz w końcu się otrząsnął, zanim będzie za późno. Tak samo jak wy otrząśnijcie się, <laughs> ale nawiązanie, i zostawcie suba i łapkę w górę oraz podbijcie ten film. A my lecimy do punktu trzeciego. W internecie możemy znaleźć ogromną ilość przypadków, w których dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie stało się przyczyną wielu konfliktów rodzinnych. Jednym z nich jest przykład pewnego czternastoletniego chłopaka, który był tak mocno uzależniony od dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie, że jego rodzice zaczęli zauważać, że ich syn spędza całe dnie grając, z przerwami tylko na jedzenie i picie. A następnego dnia zasypiał na lekcjach. Nauczyciele zaczęli zgłaszać, że jego oceny gwałtownie lecą w dół. Jego mama wiedziała, że musi w końcu postawić granice. Gdy wrócił do domu, wyłączyła komputer i zabrała kabel zasilający, mówiąc, że robi to dla jego dobra. Chłopak wpadł wtedy w panikę i złość, jakiej jeszcze wcześniej u niego nie widziała. Traktował grę jak jedyną rzecz, która dawała mu poczucie relaksu. W wybuchu frustracji niemal bez namysłu popchnął swoją własną mamę, próbując wyrwać jej kabel. Kobieta upadła tak niefortunnie, że uderzyła głową o kant szafki. Straciła przytomność. Chłopak od razu zrozumiał, jak poważna jest ta sytuacja. Wezwał oczywiście pogotowie, ale obrażenia okazały się na tyle poważne, że trafiła do szpitala na obserwację. A chłopiec trafił przed sąd rodzinny, który dał mu nadzór kuratora. W tak młodym wieku stanąć przed sądem i być karanym to jest naprawdę przegranie życia. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie wpłynęło na jego życie tak bardzo negatywnie, a chłopak powinien żałować swojego zachowania. Jego mama po kilku dniach wyszła ze szpitala, ale ich relacja wymagała długiej odbudowy. Dla chłopaka był to punkt zwrotny. Pierwsza sytuacja, w której zobaczył, że uzależnienie jest czymś, co potrafi zrujnować życie jego i bliskim. A wy co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzu.
Przez dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie można dosłownie stracić życie. Adam był zwykłym, sympatycznym chłopakiem, który od najmłodszych lat kochał gry. Traktował je jako odskocznię, sposób na relaks i spędzanie czasu z kolegami. Wraz z wiekiem jego pasja zaczęła jednak przeradzać się w coś znacznie silniejszego. Gdy odkrył dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, całkowicie przepadł. Gra pochłonęła go do tego stopnia, że każdy dzień zaczynał i kończył z telefonem w ręku albo przed komputerem. Początkowo bliscy Adama traktowali to jako chwilowe zainteresowanie. Zakładali, że po prostu mu przejdzie. Jednak z czasem stało się jasne, że chłopak nie potrafi już wyznaczyć granic. Przestał odrabiać lekcje, opuszczał treningi i coraz rzadziej wychodził z domu. Rodzina zauważyła, że stał się nerwowy, drażliwy, nieprzyjemny i wybuchał o wszystko, a każdy, kto próbował zwrócić mu uwagę, spotykał się z agresją albo całkowitym ignorowaniem. Najbardziej martwiło ich to, że Adam prawie przestał spać. Twierdził, że musi pobić rekord świata liczby przebytych nocy w grze. W praktyce oznaczało to kilkanaście godzin grania dziennie, często bez przerw, bez posiłków, bez odpoczynku. Jego ciało było przemęczone, a organizm coraz słabszy. Po kolejnej nieprzespanej nocy wrócił ze szkoły kompletnie wyczerpany. Usiadł na kanapie, włączył telefon i zaczął grać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. W ciągu kilku minut zasnął głęboko w nienaturalnej pozycji z telefonem w ręce. Zmęczone ciało poddało się. W pewnym momencie jego dłoń zsunęła się, a telefon uderzył o podłogę. Adam już nie żył. Jego mama znalazła go wieczorem, przekonana, że chłopak po prostu drzemał po długim dniu. W końcu. Kiedy zorientowała się, że nie reaguje, natychmiast wezwała pogotowie. Ratownicy przyjechali szybko, ale nie mogli nic zrobić. Policja i lekarze badający sprawę podkreślili, że przyczyną było skrajne przemęczenie organizmu. Rodzina Adama pogrążyła się w szoku i żałobie. Do końca życia będą żałować, że nie zareagowali wcześniej i że nie potraktowali jego uzależnienia jako poważnego zagrożenia. Ta historia pokazuje, że czasem jedna chwila nieuwagi może całkowicie zmienić życie. Chris, dwunastoletni chłopiec, był ogromnym fanem dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. Grał w nią na telefonie. Cały czas. Wracając ze szkoły wciągnął się tak bardzo, że nie zauważył czerwonego światła na przejściu i wpadł pod rozpędzoną ciężarówkę. Na szczęście przeżył, ale doznał poważnych obrażeń. Połamał żebra i rękę. Spędził wiele tygodni w szpitalu i przeszedł liczne zabiegi i operacje. W tym czasie chłopak miał mnóstwo czasu, by zastanowić się nad swoim zachowaniem. Ta historia uczy, że nie możemy tracić kontaktu z rzeczywistością, bo może to mieć tragiczne konsekwencje. A czy wy spotkaliście się z sytuacją, w której to dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie zrujnował komuś życie? Jeżeli tak, piszcie w komentarzach, będę przypinał wam serduszka. Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek. Przypominam jeszcze o subiku, dzwoneczkiem, łapce w górę oraz żebyś obserwował mnie na Insta i obejrzał te poprzednie filmy, które teraz widzisz.